Myśląc o spersonalizowanej diecie, często bierzemy pod uwagę ilość kalorii w pożywieniu, a także zawartość tłuszczu, białka czy węglowodanów. Natomiast rzadko kiedy myślimy o tym, że spersonalizowana dieta mogłaby także brać pod uwagę to, co się dzieje w naszych jelitach, mianowicie nasz mikrobiom. W tym odcinku wytłumaczę Wam, po co w ogóle potrzebne nam są bakterie w naszych jelitach. W tym odcinku jednocześnie macie szansę wygrać jedną z dwóch książek od wydawnictwa Prószyński i Spółka. Pierwsza książka to książka napisana przez Susanne Thiele. Jest to książka pod tytułem Jak wirusy i bakterie rządzą naszym życiem. Nowe zdumiewające ustalenia o naszych mikroskopijnych współlokatorach. Natomiast druga książka pod tytułem Przez dziurkę od klucza jest to książka napisana przez znaną i uwielbianą badaczkę szympansów Jane Goodall. Co zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? O tym opowiem Wam zaraz. Natomiast linki do książek znajdziecie w opisie tego odcinka. Spożywając posiłek, pewnie nie myślimy o tym, że zanim zaczniemy wchłaniać taki pokarm, ten pokarm wchodzi w kontakt z bakteriami w naszych jelitach. Bakterie to są mikroorganizmy, które są pewnie przez nas trochę niedoceniane. Są to mikroorganizmy, które występują praktycznie w każdym środowisku na świecie, nawet w najbardziej ekstremalnym. Dlatego nie dziwi fakt, że bakterie możemy również znaleźć w naszym organizmie. Najwięcej bakterii znajduje się w naszych jelitach oraz na skórze. Bakterie mają średnią długość około od jednego do trzech mikrometrów. Jak niewielkie one są? Żeby trochę wytłumaczyć Wam to, mogę powiedzieć, że średnia grubość naszego włosa, czy włosa ludzkiego, to siedemdziesiąt mikrometrów. A więc jeśli porównamy wielkość bakterii i wielkość włosa, to taka bakteria może być nawet siedemdziesiąt razy mniejsza niż grubość naszego włosa. Ciekawe jest również to, że w naszym organizmie znajduje się prawdopodobnie nawet do dziesięciu razy więcej bakterii niż komórek naszego ciała. Nawet jeśli ilość komórek naszego ciała byłaby równa ilości bakterii w naszym organizmie, możemy już zrozumieć, jak duże są to liczby. Mówiąc o bakteriach w naszym organizmie, muszę też wspomnieć dwa ważne wyrazy. Pierwszy to mikrobiota, drugie mikrobiom. Otóż mikrobiota jest to zbiór mikroorganizmów zamieszkujących dane środowisko, czyli w tym przypadku jest to zbiór wszystkich bakterii z, z naszych jelit. Natomiast mikrobiom jest to zbiór genów danych mikroorganizmów, czyli w tym przypadku jest to zbiór genów, które znajdują się w bakteriach zamieszkujących nasze jelita. Często te dwa wyrazy są używane zamiennie w języku potocznym, więc pewnie w tym filmie będę czasami mówiła o mikrobiocie, a czasami o mikrobiomie.
Porozmawiajmy teraz o bakteriach w naszych jelitach. Czemu nam są potrzebne bakterie w naszych jelitach? Otóż niektóre bakterie mogą przyczyniać się do metabolizmu, czyli do poprawy metabolizmu w naszym organizmie. Istnieją też bakterie, które są w stanie produkować substancje, których my sami nie jesteśmy w stanie wyprodukować. Niektóre bakterie również przyczyniają się do dojrzewania układu immunologicznego w naszym organizmie. Istnieją też bakterie, które mogą się przyczyniać do rozwoju albo do hamowania pewnych chorób. W takim razie możecie zapytać się, jak kształci się nam, nasz mikrobiom, czy mamy jakiś wpływ na to, jakie bakterie występują w naszych jelitach. Otóż tak, mamy wpływ. Przede wszystkim pewnie taki pierwszy pomysł, który może przychodzić nam do głowy, jest to kwestia genetyki, czyli jest to zależne od naszych genów. Okazuje się, że nie do końca, ponieważ w pewnych e, eksperymentach zbadano mikrobiom u bliźniaków jednojajowych. Okazało się, że te mikrobiomy różnią się jednak między sobą. Co w takim razie jest istotne, jeśli mówimy o mikrobiomie? Przede wszystkim istotne jest to, co się dzieje na początku naszego życia, a więc na przykład sposób, w jaki przychodzimy na świat. Otóż podczas porodu jesteśmy, zazwyczaj przejmujemy część mikrobiomu naszej matki. Co też jest istotne, to na przykład sposób karmienia na tych pierwszych etapach życia, ale tak naprawdę to, co jest najważniejsze, jeśli mówimy o kształceniu się mikrobiomu, jest to przede wszystkim dieta. Nawet krótkotrwała zmiana diety, czyli na przykład przejście na dietę odzwierzęcą czy dietę wyłącznie roślinną, jest w stanie już w ciągu kilku dni zmienić w dużym stopniu nasz mikrobiom. Jednocześnie, co też jest istotne, to na przykład czy uprawiamy sport, czy mieszkamy w dużym mieście, czy w małym mieście, jakie bierzemy leki, czy bierzemy antybiotyki, a także ile mamy lat i tak dalej. I wszystkie te czynniki mogą wpływać na to, jakie bakterie zamieszkują nasz, nasze jelita. Co też jest ciekawe, w badaniach nad mikrobiomem uży- prowadziło się też badania nad szympansami. Otóż szympanse um, są naszymi bliskimi krewnymi. Jak wiemy, nawet dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszego D N A pokrywa się z D N A szympansów. Dlatego badania nad szympansami są takie ciekawe. Też nasz poprzedni, ostatni wspólny przodek żył jakieś od pięciu do siedmiu milionów lat, a więc poprzez badanie mikrobiomu człowieka i szympansa jesteśmy w stanie wysnuwać jakieś wnioski na temat tego, jak ewolucja wpływa na nasz mikrobiom. Ponieważ to jest bardzo rozległy temat, zdecydowałam się wybrać po prostu, czy skupić się na kilku ciekawostkach, które mam nadzieję, że Was zainteresują i mam nadzieję, że dzięki tym ciekawostkom będziecie w stanie zrozumieć, jak ważny jest mikrobiom, jak istotne są bakterie w naszych jelitach, a także jak różne funkcje mogą one pełnić. Zaczynamy.
Pierwsza ciekawostka dotyczy morskich warzyw, czyli wodorostów. Otóż w Japonii, jak wiemy, Japończycy są przyzwyczajeni do morskiej diety, dlatego w swoich jelitach większość z nich posiada bakterie, które są w stanie trawić składniki wodorostów. Takie bakterie wytwarzają enzymy takie jak porfyranazy czy agarazy. Otóż jeśli chodzi o beta-porfyranazę, jest to enzym, który umożliwia trawienie składników w ścianie komórkowej czerwonych alg. Natomiast agaraza, jak sama nazwa mówi, jest to enzym, który umożliwia trawienie agaru występującego również w wodorostach. Jeśli chodzi natomiast o nas, Europejczyków, my nie jesteśmy przyzwyczajeni do morskiej diety, dlatego pewnie nie trudno znaleźć w naszych jelitach bakterie, które umożliwiają trawienie wodorostów. Kolejna ciekawostka dotyczy witamin, czyli substancji, których nie jesteśmy w stanie wyprodukować. Otóż jeśli dostarczymy odpowiednie składniki bakteriom, odpowiednim bakteriom w naszych jelitach, są one w stanie wytworzyć z tego witaminy, czyli na przykład witaminy z grupy B czy K. Jednocześnie, co powinnam tutaj podkreślić, nasze zapotrzebowanie na witaminy różni się, a więc na przykład moje zapotrzebowanie na witaminy różni się prawdopodobnie od Twojego zapotrzebowania na witaminy. Czym to jest spowodowane? Otóż różnicami w mikrobiomie, a więc prawdopodobnie moje bakterie w jelitach różnią się trochę od Twoich bakterii w jelitach i dlatego nasze zapotrzebowanie na witaminy też się różni. O probiotykach słyszał pewnie każdy z nas. Otóż probiotyki są to żywe kultury bakterii, które możemy przyjmować w formie suplementów lub pożywienia. Jednocześnie na świecie sprzedaje się bardzo dużo probiotyków, a więc um, jakby przemysł związany z probiotykami wiąże się też z dużymi zyskami. Jednocześnie badania, które zostały, były prowadzone na temat skutków przyjmowania probiotyków, przyniosły bardzo różne wyniki. Otóż większość badań udowodniło, że przyjmowanie probiotyków rzeczywiście znacznie zmienia, zmieni, zmienia nasz mikrobiom. Natomiast istnieją badania, które wykazały, że ta zmiana mikrobiomu po przyjmowaniu czy na skutek przyjmowania probiotyków jest tylko niewielka i tak naprawdę zachodzi ona tylko u niewielkiej liczby osób. Czemu, um, czemu tak może się dziać? Otóż przyjmowanie probiotyków jest też zależne od obecności różnych rodzajów bakterii w naszym organizmie, a więc może się tak zdarzyć, że u pewnej, jak u niewielkiej grupy osób przyjmowanie probiotyków nie będzie miało zbyt dobrych efektów. Jest to związane właśnie z pewnym rodzajem bakterii, które występują w jelitach. Jednocześnie jest to też związane z aktywnością genów um, rozkładających węglowodany i dlatego u niewielkiej grupy osób przyjmowanie probiotyków nie wiąże się z żadnymi pozytywnymi konsekwencjami.
Następny temat to słodziki. Otóż jak wiemy, słodziki są bardzo chętnie stosowane ze względu na to, że nie posiadają żadnych kalorii. Słodziki, czyli na przykład sacharyna czy aspartam. Mimo że wykazano, że słodziki są bezpieczne, to u bardzo niewielkiej ilości osób czy grupy osób wykazano, że słodziki mogą przyczyniać się do rozwoju nietolerancji glukozy. Z czym to jest związane? Otóż u takich osób słodziki mogą wpływać na zmianę mikrobioty um, i jest to spowodowane takim szczególnym składem mikrobioty, a więc u pewnych osób występują szczególne bakterie, które są podatne właśnie na słodziki i przez to po zmianie mikrobioty może dochodzić do rozwoju nietolerancji glukozy. Natomiast warto podkreślić, że coś takiego dzieje się tylko u wybranych osób. Jeśli chcemy kontrolować naszą wagę, pewnie słyszeliście takie porady, żeby przede wszystkim pilnować ilości kalorii w, po, w pożywieniu, żeby spoży-, spożywać posiłki bogate w błonnik, a także pożywienie czy pokarm z niskim indeksem glikemicznym. Jednak okazuje się, że bakterie w naszych jelitach mają też wpływ na otyłość czy na naszą wagę. Przeprowadzono eksperyment, w którym myszom wszczepiono czy przeszczepiono mikrobiom ludzki. Mikrobiom ludzki pobrano od dwóch rodzajów, czy od dwóch grup ludzi. Pierwsza grupa to była grupa ludzi szczupłych, natomiast druga grupa to byli ludzie z otyłością. Okazało się, że po przeszczepieniu takiego mikrobiomu, czy takich mikrobiomów myszom, myszy, które otrzymały mikrobiom od osób z otyłością, takie myszy przytyły szybciej. Przeprowadzono również inne badania dotyczące otyłości i mikrobiomu i okazuje się, że różne badania przynoszą różne efekty czy rezultaty. Dlaczego tak się dzieje? Otóż przede wszystkim w niektórych badaniach um, brała udział tylko niewielka liczba osób. Też istnieje dużo innych czynników, które przyczyniają się do otyłości, czy które mają wpływ na nasz mikrobiom. Jednocześnie jest trudno odróżnić jakby efekty związane z mikrobiomem, czy fizjologią, czy naszym metabolizmem, dlatego wysunięcie takich prawidłowych wniosków jest dosyć problematyczne. Mimo wszystko możemy powiedzieć, że im większa jest różnorodność bakterii w naszych jelitach, tym większy one mają wpływ na metabolizm i w ten sposób mogą przyczyniać się do otyłości albo do szczupłości naszego ciała. Przeszczepianie mikrobioty to bardzo ciekawy temat, ponieważ istnieje wiele firm, które się tym zajmują, takim tematem. Um, warto też wspomnieć, że przeszczepianie mikrobioty zaczęło się już właściwie dwa tysiące lat temu w Chinach, gdzie osobom z ostrą biegunką podawano tak zwaną żółtą zupę. Także podczas drugiej wojny światowej w Afryce e, żołnierze i nomadzi e, w przypadku czerwonki, czyli ostrej choroby jelit zakaźnej, e, przyjmowali odchody wielbłądów i w ten sposób byli w stanie wyleczyć czerwonkę.
To już koniec tego odcinka. W tym temacie jest jeszcze wiele do powiedzenia. Na przykład nie powiedziałam o tym, że bakterie mogą się na przykład przyczyniać do powstawania albo do zwalczania niektórych chorób. Jednocześnie bakterie mogą odgrywać też istotną rolę w przypadku chorób nowotworowych. Istnieją też na przykład bakterie, które zapobiegają powstawaniu kamieni nerkowych, co też jest bardzo ciekawe. Jednak jeśli chcielibyśmy podsumować temat mikrobioty czy mikrobiomu, przede wszystkim możemy powiedzieć, że zdrowa dieta jest istotna, ponieważ nie chodzi tylko o kontrolowanie i osiągnięcie czy utrzymywanie wymarzonej wagi, ale chodzi też o to, żeby, żebyśmy dostarczali substancji dla bakterii w naszych jelitach, żebyśmy mieli jak najwięcej tych zdrowych bakterii i żeby nasz organizm funkcjonował jak najlepiej i sobie dobrze radził we wszystkich warunkach. Um, Warto też wspomnieć o tym, że różnimy się między sobą, czyli ponieważ mamy różne bakterie w jelitach, to różne osoby mogą reagować różnie na te same produkty spożywcze albo te same leki na przykład. Tak jak powiedziałam na początku tego odcinka, w tym odcinku macie szansę wygrać jedną z dwóch książek. Co zrobić, żeby wziąć udział w tym konkursie? Przede wszystkim, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, musicie zasubskrybować kanał na YouTubie lub polubić um, fanpage czy stronę biotechium na Facebooku, Twitterze lub Instagramie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego odcinka. Następnie do trzydziestego września, czyli do końca miesiąca, wyślijcie do mnie maila na adres podany też w opisie tego odcinka. Um, w mailu napiszcie proszę, wymieńcie dwa czynniki, które przyczyniają się do kształtowania naszego mikrobiomu. To mogą być czynniki, które podałam w tym filmie, czyli na przykład dieta. Pamiętajcie też proszę, żeby w mailu napisać, którą książką się interesujecie i spośród wszystkich zgłoszeń wylosuję dwie osoby, które wygrają książki. Wszystkie szczegóły odnośnie konkursu znajdziecie w opisie tego odcinka, również linki do tych dwóch książek znajdziecie też w opisie odcinka, a ja w takim razie czekam na Wasze zgłoszenia i do zobaczenia w następnym filmie.